No witajcie, drodzy moi widzowie. No dostałem od mojego najlepszego fana fajne, eleganckie organy. Tu mam takie fajne, eleganckie organy. O, to są eleganckie organy. O, to są rewelacyjne organy. Tu są glans nóweczka. Tu są fajne, eleganckie organy. Profesjonalne, eleganckie, z wyższej półki organy firmowe, takie eleganckie organy. No, takie fajne, eleganckie. Bardzo fajnie, elegancko grają organy, są eleganckie. No i jestem zadowolony z tego prezentu. No, od najlepszego fana dostałem i zaskoczony jestem tym prezentem. No i teraz ja muszę coś wysłać temu panu, jakiś upominek, bo to tak nie można, nie? Ja jestem osobą uczciwą, no. No, wiadomo, no, trochę tam nie trzeba było tych organów wysyłać, no ale to jest rzecz za droga, no ale teraz ja się muszę zrewanżować. To są takie fajne, eleganckie organy. Jestem zadowolony, no i grają jak trzeba. Bardzo mają taką fajną dźwięk, fajny, elegancki. Jestem zadowolony. No i teraz sobie zawsze coś pogram. Popatrzę, fajnie, elegancko, no i elegancko, no fajne. No, ten dźwięk mają czysty, nie? No wiadomo, no to nie są nowe organy, no to są używane, no. Ale po prostu zaskoczony jestem tymi właśnie organami, no. No, sobie troszeczkę je przetestowałem. Fajny taki dźwięk mają, no i też można, jest taka możliwość sobie podłączyć tego mikrofonu, nie? No, że można bardziej mieć tą jakąś z mikrofonem te organy można podłączyć tam. A jestem zadowolony. Te organy są po prostu wspaniałe, fajne, eleganckie i po prostu nie spodziewałem się. Po prostu podobają mi się te organy. To są eleganckie.
Fajne te organy. Może jeszcze coś tam. No i ja se tak czasami tam trochę pogram na tych organach. Może jakiś taki po prostu chwyt, coś tam wynajdę, no. Coś tam się nauczę tego, bo wiadomo, ja tam tak za bardzo nie umiem grać, no ale zawsze coś tam sobie tam poćwiczę, nie? Wiadomo, jak człowiek popróbuje, to się nauczy, no, na tych organach, no. No, bardzo są takie te organy takie popularne. Tutaj mają taki fajny ten, takie klawisze. Fajne, eleganckie. Tu ustawię sobie te organy. To są eleganckie, drodzy moi widzowie, organy. To jest wyższa półka. No. Nie spodziewałem się. Zaskoczony jestem. No. Ja już temu panu podziękowałem za organy i jestem zadowolony. Zaskoczony jestem. No i teraz zaraz sobie jeszcze będę właśnie tak trochę ćwiczył na tych organach coś i zobaczę, jakie jeszcze mają takie dźwięki fajne. No, ale jakoś to będzie. <laughs> Fajnie to jest tak ogólnie, że po prostu jest taki, ma czysty dźwięk i taki ma bardziej, wiadomo, no, można sobie ustawiać wysokie tony, wysokie takie dźwięk, no, jest dużo bardzo możliwości, że można sobie ustawić w tych organach, no. Także, drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.